Hej, cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz News. W dzisiejszym odcinku opowiem sobie o evencie, o zadaniu bardziej, za które możemy otrzymać dodatki 5 Firefly, czołg poziomu 6. Oczywiście to jest pojazd średni. Później tutaj 5 RC Bis na poziomie 7, też czołg średni. No i na końcu tutaj dwie skrzynki za 350 tysięcy uszkodzeń i tutaj możemy sobie otworzyć i zobaczymy. Tutaj jest 5% na ten czołg. Tutaj jest też atest na pojazdy hybrydowe i premium, jak widać. No i tutaj ten pojazd jest nowy akurat, ósmy poziom. Trzy pociski mam w magazynie. Prędkość taka nie za duża jak na średni czołg. Punkty wytrzymałości 1400. Bardzo twarda wieża, a no reszta już tak nie za bardzo, bo mamy, jak widzicie, tutaj 95 na kadłubie tutaj z przodu, z boku 50, z tyłu 48. No i tutaj wieża z przodu. Tutaj ciekawe, czy by, no ciekawa ta wieża dosyć. Zasięg widzenia 250 metrów. Kamuflaż uszkodzenia na minutę 2067, czas przeładowania magazynu prawie 14 sekund, czas przeładowania pocisku 3 sekundy. No i średnie przebicie mamy na przeciwpancernych 210, na podkalibrowych 245, na hakach 43. Średnie uszkodzenia to 225 na przeciwpancernych, 190 na podkalibrowych, odłamkowo burzące 270. Czas sterowania 3,4. No i tutaj ta prędkość taka słaba, jak na czołg średni. Trochę większa powinna być, koło 48 albo i nawet 50 km na godzinę. No do tyłu jest ok, mogłoby być 23 na przykład.
No i ogólnie musimy zrobić 350 tysięcy uszkodzeń, widzowie, żeby zdobyć te dwie skrzynki. I według tego, co wyszło, co policzyłem, to około 35 tysięcy uszkodzeń dziennie trzeba robić, ale mamy akurat tutaj tryb wardzenie, gdzie no za bitwę zależy jakim pojazdem, czy to będzie jakiś tedek ciężki, czy czołg średni, czy lekki, po prostu więcej uszkodzeń zrobią, no to wiadomo, że te 35 tysięcy, no to jest wiadomo taką powiedzmy normalną wartością, a jeżeli ktoś ma więcej czasu, ma jakieś swoje ulubione pojazdy, no to więcej może zrobić i szybciej może te pojemniki zdobyć. Więc taki event akurat na 10 dni w miarę ok, ale mogłoby być więcej czasu. Gdzieś tak z 15 albo 16 dni na to. No i co, widzowie? Myślę, że dla nowych graczy no to akurat te dwa pojazdy są ok do zarabiania, żeby je zdobyć, no bo tutaj nie trzeba pieniędzy wkładać w ten event, tylko uszkodzenia, no tutaj za 80 tysięcy uszkodzeń mamy szóstkę za 157 poziom. No i co? No myślę, że to jak najbardziej dla nowych graczy te pojazdy są, żeby gdzieś tam sobie pozarabiać, jeżeli macie mało kredytów, a to będzie wasz pierwszy czołg premium. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapki w górę oraz skomentować tego odcinka. Nie zapomnijcie go też udostępnić, gdyż zawsze na kanale coś ciekawego się pojawia. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!